Siemanko. Dziś będzie troszeczkę inaczej, odpoczniemy trochę od spinningu. Jadę na fajne łowisko, pobawić się trochę z białorybem i mam nadzieję, że uda się coś złowić. Widzimy się na miejscu. Słuchajcie, dotarłem na miejsce. Zarezerwowałem sobie ostatnie miejsce, czyli jakiś kilometr drogi z całym sprzętem, ale udało się dotrzeć. Jestem pierwszy dzisiaj na łowisku. Nie mam jeszcze za bardzo pomysłu. Nie wiem, jaka to jest głębokość, jestem tu pierwszy raz. Ale pewnie to za głęboko nie jest. Zaraz się rozstawiam i działamy. Ok, już jestem mniej więcej rozstawiony. Zaraz wyrzucę zestawy. Zanęty przygotowałem sobie wcześniej, tylko trochę muszę ją zmoczyć. To jest taki miks, czyli wszystkie zanęty, które mi zostały, zmieszałem sobie w jedno. Tu jest trochę peletu, trochę zwykłej zanęty, trochę kukurydzy, trochę jakiegoś zapachu. No tu niestety jest płycej niż myślałem. Chyba zaraz się przestawimy w tamtą stronę. Tak, tu wszędzie jest około metra wody maksymalnie. Dlatego koniecznie muszę się przestawić stąd. Ja się rozstawiłem tam, ale chyba przyjdę tutaj. Tu jest wolne stanowisko i to na pewno będzie głębiej. Tu widać, że ryba się spławia.
I chyba im szybciej to zrobię, tym lepiej, żeby nie tracić czasu. Przestawiłem się na stanowisko wcześniej, ale tu też jest jeszcze bardzo płytko. No nic, ale tak to jest, jak się nie zna wody. Wydaje mi się, że jeszcze będę musiał się cofnąć, jeżeli stanowiska będą wolne. Zresztą zaraz zapytam opiekuna łowiska, jak to wygląda z tymi głębokościami, bo może cały ten, cały ten jeden staw może być bardzo płytki. Chyba na razie nie będę się stąd przestawiał, dlatego że fajne ryby tu się spławiają. Czyli to jest znak, że może jeszcze nie wszystkie odpłynęły na głębszą wodę. I to tak się spławiły. I to są spławy takie w zasięgu rzutu, także myślę, że warto tu jeszcze zostać. Nawet kilka godzin tu posiedzę, jeżeli nic się nie będzie działo, no to wtedy nie będzie wyjścia, będę musiał się przestawić. A jak na razie zostaję tutaj. Zestawy mam najprostsze, jakie tylko można sobie wyobrazić. Zwykła sprężyna, taka szybko złączka do zmiany przyponów i haczyk z bagnetem. Tu akurat założyłem kukurydzę i na bagnet, i na haczyk, w razie gdyby która spadła. Czyli prościej się już chyba nie da. Jest pierwsza rybka, nieduża.
Ale emocje, <laughs> emocje są.
Super. Albo miejsce dobre, bo to z tego samego miejsca jest. jedenasta godzina się zbliża. Dwie rybki wyjęte. Jest całkiem sporo brań, ale pustych. Albo po prostu te ryby przypływając zahaczają się o żyłkę i to wygląda jak branie. Bo dosłownie co chwilę te żyłki tu wariują. Czyli jak widać, ryby jest tu sporo. No i obydwie ryby złowione na proteinkę o zapachu kwasu masłowego. Teraz na dwie wędki przełożyłem tą przynętę. No i czekamy dalej.
Jest kolejna rybka. Cóż to takiego? Delikatnie zahaczony. A. <laughs> Nie udało mi się go podebrać. Ten był chyba największy. Czyli w tym momencie mamy z lewej strony truskawkę. Na środku standardowo to masełko, na które do tej pory bierze. Na które do tej pory były brania. A z prawej strony pelet halibutowy. Może jakiś jesiotr się skusi. Na tym stawie jestem jedynym wędkarzem dzisiaj. A tam za tym mostkiem, nie wiem czy to będzie widać z tej kamery, jest drugi staw. Dużo głębszy. No i jest tam podobno bardzo dużo ludzi dzisiaj. Także wszyscy wolą na tej głębszej wodzie łowić. Ale może też dlatego, że tam można podjechać samochodem. Nie trzeba tak daleko nosić sprzętu. A może po prostu tam bardzo dobrze biorą ryby dzisiaj. Nie mam pojęcia, nie byłem tam. Ale postanowiłem, że zostanę tutaj do końca. Dlatego, że cały czas coś się dzieje, jakieś puknięcia, jakąś aktywność ryb cały czas widać. Także szkoda byłoby teraz już zmieniać miejsce. Może kolejnym razem jak tu przyjadę, to będę łowił na tym drugim, głębszym stawie. A dziś zostaję tutaj i czekam na jakieś fajne branie. A tak wygląda moje stanowisko z daleka. Są tu porobione takie fajne wiatki. W razie deszczu lub mocnego wiatru można zawsze się schować. O, akurat się wypiął. Taki karasek. Chyba zaraz tak zrobię, że na wszystkie trzy wędki założę tą samą przynętę, bo tylko na to mam na razie efekty. No albo po prostu trafiam w dobre miejsce tą wędką cały czas. Znowu ryba na środkowej wędce.
Tylko wyłączyłem kamerę i od razu branie na drugiej wędce. Albo coś bardzo malutkiego, albo ryba się spięła. Czyli jednak chodziło o przynętę. Leszczyk. Właśnie jadłem kanapkę. Bardzo fajne branie. Takie rybki dzisiaj biorą. Słuchajcie, mam kolejną rybę. Chyba trochę większą. Armagedon. Nie mam kiedy wyrzucić drugiej wędki. Nie, większa nie jest, ale troszkę bardziej waleczna była na początku. Armagedon. <laughs> Nie mam czasu wyrzucić wszystkich wędek. Cały czas coś się dzieje. Niesamowite. Z rana tak kiepsko się zapowiadało. Ze względu na tą głębokość. Okazało się, że to był bardzo dobry wybór, żeby się stąd nie przestawiać. Bo w sumie nie wiadomo, co łowią inni, ale ja jestem bardzo zadowolony z brań. No ale nie ukrywam, że marzy mi się jakiś karpik. Karasie są cały czas, był leszczyk. No ciekawe, co mnie jeszcze dzisiaj spotka. Ciekawe, co się wydarzy. No ale faktycznie karpie mogły zejść na tą głębszą wodę. Ale może jakiś jeden pojedynczy jeszcze tu został. Przynęta rewelacja, a nic innego nie chciało brać. A tu są odjazdy z każdej wędki. Kolejny grubasek. Jest kolejna ryba, już nie odpalam kamery głównej, bo to jest znowu ten sam rozmiar. Żeby nie było nudno. Znowu na środkowej wędce. Nie wiem, jak go tu podebrać. Znowu fajny odjazd na środkowej. Ale znowu nie jest to nic dużego. Nie zdążyłem zarzucić wędki. Na następnej wędce już branie. <laughs> Znowu podeszły. Coś podjechało na prawej wędce. Jedzie dalej. Jest.
Weszła w zaczepy. O! Słuchajcie, to jest ładna ryba. W końcu większa rybka. No. O to mi chodziło. Idzie w tamte zestawy. Spróbuję przytrzymać. Bardzo ładna ryba. I to pewnie będzie karpik. Uuu. Cały czas idzie mi w tamte wędki. Staram się kontrolować, ale chyba poplącze mi wszystko. Uuu. Słuchajcie, to jest naprawdę coś bardzo dużego w porównaniu do tych karasi. Bardzo wolny odjazd. No i wcale nie chcę tak łatwo podejść. O, znowu odjazd. No chodź tu bliżej. Zobaczymy, co ty jesteś za, za rybka. Czemu tam w tą lewą stronę cały czas? Co to jest? Uuu, piękna. Karp. Bardzo ładny karpik. Mam nadzieję, że uda się go wyjąć. Uuu, piękny. Przygotuję podbierak. Na kolejnej wędce mam branie. A, jest. Piękny karpik. Muszę zaciąć następną rybę.
Moje dzisiejsze życzenie się spełniło. Piękny karpik. Po to tu dzisiaj przyjechałem. Ja już jestem spełniony, jeśli chodzi o dzisiejsze wędkowanie. Ale jeszcze są dwie godziny, także działamy dalej. A cóż ja tu holuję? Bardzo lekko szedł na początku. Teraz zaczyna wariować. Pewnie karaś, ale jakiś mocniejszy. Gdzie, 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 gdzie? Gościu. Tam nie wolno. O, odpiął się. Bardzo dobrze. A może te ryby tak fajnie biorą, dlatego że zrobiłem jakiś unikatowy miks. Naprawdę w tej zanęcie jest chyba wszystko. Tam jest truskawka, wanilia, halibut, zaprawiane melasą, jakaś karma uniwersalna, jakaś karma anyżowa na płoć. Wszystko to, co miałem, po prostu wrzuciłem do jednego wiaderka. Jeszcze do tego puszka kukurydzy jakiejś, yy, jakiejś smakowej, puszka kukurydzy zwykłej. To naprawdę cuda są w tej karmie i myślałem, że to będzie przeszkadzało rybom, że będzie po prostu za dużo tych zapachów naraz, ale okazuje się, że jednak jest chyba wręcz przeciwnie, co bardzo mnie cieszy. Znowu środkowa wędka i najmniejsza ryba dzisiejszego dnia. Powiem wam, że takim łowieniem można się naprawdę zmęczyć. Tak skakanie od jednej wędki do drugiej <laughs> naprawdę wymaga trochę wysiłku. Cały czas coś się dzieje. Niestety moje łowienie powoli już dobiega końca. Co ja mogę powiedzieć? Bardzo cieszę się, że dzisiaj tu przyjechałem i bardzo się cieszę z tego powodu, że nie zmieniłem tego miejsca na głębsze. Chociaż nie wiadomo, co by tam się działo, może tam bym połowił dużo lepiej. Ale naprawdę spełniłem wszystkie swoje oczekiwania. Tak właśnie chciałem dzisiaj połowić.
Tak jak już mówiłem, jestem na tej wodzie trzeci raz, ale na tym stawie łowię dopiero pierwszy raz dzisiaj. No i mimo wszystko to był bardzo dobry wybór. Dzisiaj nie było tu żadnego wędkarza, tylko ja. Na drugim stawie natomiast jest pełno ludzi podobno. Mam jeszcze jakąś godzinkę łowienia, także z wami się już żegnam. Jeżeli złowię coś ciekawego, to oczywiście to nagram, ale jeżeli będą to karasie tej wielkości jak do tej pory, to już nie będę tego nagrywał, bo ile to można. No i oczywiście nagram jeszcze wypuszczanie rybek na koniec. Także do następnego, trzymajcie się. To jeszcze nie koniec łowienia, ale rybki wypuszczę już teraz, dlatego że ta siatka jest za mała jak na tyle ryb. Po co się mają męczyć? Co my tu dziś nałowiliśmy? Piękny karpik. O kurde. Nie wiedziałem, że aż tyle ich było. Słuchajcie, od momentu, kiedy wypuściłem te ryby, złowiłem chyba z piętnaście kolejnych karasi, dwa leszczyki. Nie nadążam z wyciąganiem tych ryb, naprawdę. Jest moment, że nie biorą wcale, a jak już biorą, to na trzy wędki naraz. No, jest coś lepszego. Znowu z tej wędki, na której był karp. Nie jest to taka ryba jak tamta, ale, ale jest fajna. Pięknie. Dobrze, jeszcze się nie zwinąłem. Pewnie znowu karpik. O, ładny. Tak, karp.
Troszkę mniejszy. Jest. Piękny. Tego od razu wypuszczamy. Ale bardzo silne ryby, naprawdę. Uh, poszedł. E, mogłem zacinać, ale chciałem nagrać to branie. Ale kontynuacja. Tym razem karaś na dziewięćdziesiąt dziewięć procent, ale chyba zszedł nawet. Jest kolejne branie. No chłopaki, żałujcie, że nie pojechaliście ze mną.